Siema, robisz tak, tak, no i elo. Siemaneczko, z tej strony Nikodemiko, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj sobie pokażę wam, jak na przykład nazwać tak fajnie itemki. Poczekajcie, pójdziemy sobie na spawna. Um, jak nazwać tak mega fajnie um, itemki na przykład na kolorowe, jak tutaj mamy, proszę bardzo, elytrę. Zwykła elytra, niezniszczalna elytra. No właśnie, tutaj mam tak, mega coiny. Jak to na przykład nazwać? Tutaj jeszcze nie jest zrobione ultra coins. E, więc tak, jak to teraz nazwać? Już wam pokazuję. I, ale najpierw oczywiście jeszcze zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, po więcej takich odcinków. No a my już lecimy do pluginów. Em, jesteśmy i tutaj mamy em, ogólnie na przykład taki napis, y, jakby ogólnie mamy ten y, do tego pluginu link w opisie i ogólnie tak to wygląda tutaj mniej więcej, e, więc po prostu to teraz instalujemy. Ja już to mam zainstalowane, więc e, tam nie muszę tego instalować. Tutaj nie patrzcie, bo tam, tam sobie pobierałem jeszcze um, sklep ukośnik, ach, to też mogę zrobić osobny poradnik. Um, ale tak, pobieramy ten plugin i jeszcze musimy znaleźć sobie taką stronkę, która też oczywiście będzie w um, opisie. W opisie filmu wszystko będzie, wszystkie linki oczywiście. No i teraz po prostu na przykład idziemy do Minecrafta i Dobra, jesteśmy w Minecrafcie już. Sorry, że mam takiego skina, ale nie wiem dlaczego na Optifine mi takie coś wzięło. Jesteśmy już na naszym tutaj, proszę bardzo, serwerze. I sobie weźmiemy sobie na, i sobie na przykład weźmiemy yy, no nie, dobra, weźmiemy sobie tarcz, tarczę sobie weźmiemy na przykład. I ona ma taki brzydki napis, nie ma żadnego opisu, no po prostu nie, nie wygląda to ładnie. I teraz jak to zrobić? Właśnie w, z pomocą będzie nam ta, ta stronka. Um, momencik, idziemy na nią. Dobra, mamy na tą stronkę i tutaj na przykład wpisujemy sobie swój tekst, co byśmy chcieli na przykład nazwać. E, jak byśmy chcieli tą rzecz nazwać. Tarcza, nie wiem, smoka na przykład. E, nazwijmy takie, nazwijmy tak. Tutaj proszę bardzo mamy z boku takie dwa tutaj kolorki. E, to bierzemy sobie, klikamy w pierwszy i wybieramy sobie na przykład tutaj pierwszy kolorek. E, ja sobie wybiorę na przykład um, fioletowy, czy tam, no różowy, a drugi kolorek tak samo wybieramy sobie. Um, I na przykład drugi już wybiorę, na przykład drugi wybiorę o taki. I takie, takie nam coś właśnie wychodzi. I teraz mamy tutaj taką długą, długą linijkę. I ją kopiujemy.
I lecimy do Minecrafta. Dobra, jesteśmy już w Minecrafcie i teraz najpierw ją nazwijmy, nazwijmy, a później dodamy do niej opis. E, więc tak, mamy zwykłą tarczę i teraz, żeby zmienić, żeby miała właśnie ten nick. E, wpisujemy ukośnik, item edit, e, rename i wklejamy tą waszą formułkę, czy tam, no, no, no po prostu to, co tam skopiowaliście. I mamy, proszę bardzo, nazwane tarcza smoka. E, mamy tutaj pięknie nazwane. I teraz y, na przykład robimy na tej samej zasadzie, teraz na przykład zrobimy sobie opis y, i zrobimy sobie opis jakiś inny, ale tego już wam nie będę pokazywał. Ogólnie tak samo robimy, tylko po prostu będzie inna komenda. Tak samo sobie nazywamy, co tam chcemy, ale po prostu będzie inna komenda, jak już mówię. Więc ja sobie to zrobię i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy, mamy normalnie, nic tu nie zmieniałem. I teraz jak e, zrobić właśnie ten opis? E, wpisujemy e, ogólnie e, item edit i teraz wpisujemy sobie lore, lore, add i tą waszą formułkę. I proszę bardzo, tak to yy, wygląda. Tylko dlaczego, nie wiem, dlaczego tam jest na końcu takie Q coś tam, coś tam, F dziewięć. Yy, no ale tak to ogólnie ma wyglądać, tylko ja to coś źle zrobiłem i u was tego nie będzie tego na końcu. Ja to po prostu musiałem jeszcze skopiować po prostu złą dodatkową linijkę, więc po prostu mamy tutaj, na to nie zwracać uwagi, bo wy tego nie będziecie mieli. No i słuchajcie, mam nadzieję, że wam pomogłem. Do zobaczenia w następnym poradniku. Pa, pa.